Witajcie, witajcie! Mój ostatni odcinek obudził prawdziwe demony. Demony ludzi karmiących się bardzo wyselekcjonowanym pojmowaniem rzeczywistości, takim bardzo wybiórczym, takim bardzo skrajnie niesprawiedliwym dla całej grupy osób. O co chodzi? Chodzi o to, że miałem czelność przyznać się, że w patrolu jeździłem tylko rok, na dzielnicy byłem 6 lat i pracowałem jeszcze w kilku innych miejscach, niekoniecznie związanych z patrolowaniem ulic z buta. Jest taka kategoria osób, które uważają, że to jest absolutnie uwłaczające nie służyć na ulicy. Są takie osoby, które uważają, że jeżeli nie przechodziłeś 10-15 lat z buta w mrozie, to nie jesteś policjantem. Nie masz prawa się tak nazywać. Nie jesteś godny tego, by nazywać się polskim policjantem, nazywać się prawdziwym polskim policjantem. No cóż, wszyscy podlegamy pod tą samą ustawę, ustawę o policji. Jestem policjantem, mam taką samą blachę jak każdy inny, mam taką samą legitymację, mam w szafie te same mundury, ale nie jestem prawdziwym policjantem. Słuchajcie, trochę was zmartwię. Być może zmienię postrzeganie waszej rzeczywistości i pęknie jakiś w was mit kreowany nie wiadomo skąd. Policja to nie tylko patrol. Policja to nie tylko patrol. To nie tylko te interwencje, które odbywają się na mieście pod budką z piwem, gdzie ktoś się bije. Policja to nie tylko patrol. Czym zajmuje się policja? Policja zajmuje się wszystkim. Tak, bo wszędzie tam, gdzie są ludzie, pojawiają się też tacy, którzy łamią prawo i trzeba pilnować te, wiecie, te owieczki. I tam jest policja. I oczywiście policja jest na miejscu, gdzie biją się jakieś żule pod sklepem z browarem, ale też policja jest w miejscach, gdzie są przestępcy na przykład komputerowi. Albo policja jest tam, gdzie są przestępcy w białych kołnierzykach z wypasionymi adwokatami biorącymi tysiala za godzinę porady. I co? To nie są policjanci? Tak segregujecie nas? Ludzi, którzy dokładnie taką samą rotę wypowiedzieli? Ja nie jestem policjantem, bo mam czelność nie służyć na ulicy? Nie wiem, czy mam się czuć winny, że awansowałem? Mam się czuć winny tego, że mam jakieś umiejętności, że chciałem się rozwijać, że gdzieś zostałem dostrzeżony? Mam przepraszać za to? Mam się czuć gorzej? Chcecie sprawić, żebym czuł się gorzej? Jak wy, którzy traktujecie mnie jak śmiecia tylko z tego powodu, że awansowałem i już nie pracuję na ulicy, bo pracowałem też na tej ulicy. Jako dzielnicowy też jeździłem w patrolu, też jeździłem zabezpieczać mecze.
Jak wy się czujecie, kiedy ktoś, patrząc na wasze interwencje, nazywa was niedoukami bez szkoły, o, z buta chodzi krawężnik. Jak wy się czujecie? Fajnie tak? Fajnie tak generalizować i kogoś po prostu wrzucić do wora tylko z samego faktu miejsca, w którym pracuje, bez poznania tego człowieka? Bez zobaczenia, co sobą reprezentuje? Czy rzeczy, którymi się zajmuje, nie są ważne dla całości? Bo policja zajmuje się wszystkim. To jest cały ciąg od tej zwykłej interwencji pod przysłowiową żabką, aż do wielkiej zorganizowanej grupy przestępczej. I to wszystko robią jacyś ludzie. To wszystko robią policjanci. Prawdziwi policjanci. Ja wiem, że w komiksach, w gadżetach prawdziwy policjant to jest ten taki, wiecie, wysportowany, w kamizelce taktycznej, obwieszony różnymi emblematami. Tak, to jest to, co widać tak na zewnątrz, to jest takie, wiecie, to jest taki Robert Lewandowski, który na boisku chodzi, wychodzi i strzela bramki. Ale na tego Roberta Lewandowskiego ktoś musi pracować, on musi być czymś otoczony. Takimi niewidocznymi pracownikami, takimi, którzy wykonują czasami czarną robotę, czasami taką niewdzięczną, czasami taką mrówczą i nie wolno ich przekreślać i mówić, nie jesteście policjantami, nie jesteście prawdziwymi policjantami. Bardzo mnie takie teksty bolą, bo osobiście uważam, że bez problemu, bez trudu w policji mogłyby sobie poradzić osoby, które na przykład są niepełnosprawne ruchowo, jeżdżą na wózkach, ale mają znakomity mózg, mają znakomity analityczny umysł, który potrafi rozwikłać największe zagadki, potrafią przewertować sterty dokumentów. Ale nie, od was usłyszą, ciekawe jakby dogonił żula na interwencji. Nie, on nie musi dogonić żula. On ma siedzieć i przejrzeć 10 tysięcy faktur i 50 tysięcy segregatorów, żeby rozkminić jakąś sprawę po to, żeby potem kontrterroryści mogli wbić do kogoś na kwadrat i rozbić wielką zorganizowaną grupę przestępczą. Tam nie jest potrzebowany wysportowany mega chłop, który przebiegnie w pełnym umundurowaniu 100 metrów w 12 sekund. Nie. Tam jest potrzebna inna umiejętność, inne kompetencje. Ale wy takiemu człowiekowi odbieracie prawo do tego, żeby nazywał się prawdziwym policjantem. Wymagacie ludzie czasami szacunku do siebie, a tak bardzo nie szanujecie innych. Najczęściej nie tych ludzi, których nie znacie. Bardzo łatwo jest kogoś rzucić kamieniem, nazwać jakimś tłustym kotem zza biurka, leniem, obibokiem, pasożytem, kimś, kto nic nie robi, nic nie wie o tej służbie. Skąd wy to możecie wiedzieć? Niech tutaj się wypowie ktoś, z kim kiedykolwiek służyłem, pod imieniem, nazwiskiem. Nie bój się, człowieku. Napisz, czy byłem dobrym policjantem, czy złym. Powiedz. A nie tylko opowieści z krainy muchu i paproci, bo widzicie mnie nagrywającego w samochodzie jakieś treści dla was i po prostu mnie nie lubicie. Pomijam już w ogóle kwestię, że wielu z tych piszących, krytykujących to nawet nie są policjanci. Tylko to są jakieś osoby, które coś tam o policji słyszały, najczęściej wytrenowały swoją wiedzę na poligonach ASG i innych tego typu zabawach. Jacyś niespełnieni policjanci, którzy swoją wiedzę czerpią tylko z filmów o policji.
I oni potem piszą, że ja nie jestem prawdziwym policjantem. No tak, no bo skąd oni mają wiedzieć, że jak policjantowi w patrolówce ktoś odmówi przyjęcia mandatu, to ta sprawa się nie kończy, tylko te kwity musi potem ktoś zrobić. Taki policjant w wykroczeniówce. Ktoś musi zrobić, potem zajmować się niebieską kartą, którą zrobi policjant w patrolówce. Ktoś musi zająć się przestępcą, jeżeli policjant z patrolówki zatrzyma sprawcę na gorącym uczynku przestępstwa. Tak, kochani, policja to jest jeden wielki mechanizm, system naczyń połączonych i tutaj jeden bez drugiego nic nie znaczy. To nie jest gra indywidualna, to jest gra zespołowa. Żeby wszyscy byli bezpieczni, to potrzebni są wszyscy policjanci. Od samego dołu, od tych przysłowiowych szarych krawężników, do których mam ogromny szacunek, bo to jest czarna, paskudna robota, jakże potrzebna, ale wymagająca nieprawdopodobnej odporności na stres i umiejętności reagowania na to, co dzieje się tu i teraz. Ale nie odbierajcie tego prawa bycia policjantem komuś, kto siedzi za biurkiem, bo on też boryka się z masą różnych spraw. On ma nad sobą prokuratora, on ma nad sobą terminy procesowe, on ma nad sobą setki świadków, czasami rodzin, pokrzywdzonych z każdej strony, adwokatów. Nie lubicie rzeczników prasowych? Stańcie kiedyś przed kamerą takich różnych stacji telewizyjnych, programów interwencyjnych, które przyjeżdżają tylko po to, żeby udowodnić wam i wziąć was tylko jako twarz do materiału o tym, że policja jest dziadowska. Oni przyjeżdżają czasami tylko z taką myślą i tylko twoją twarz potrzebują na 5 sekund, żeby potem wyciągnąć z kontekstu coś, co powiedział policjant. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak często teraz stanę w obronie rzeczników prasowych, których niektórzy tak marzą, żeby zlikwidować, żeby tam był cywil. Serio? Ja uważam, że właśnie w biurach prasowych powinni pracować jak najwyższej rangą oficerowie, żeby powagą munduru i swoim stopniem, doświadczeniem i taką, wiecie, pewnością w głosie tego, co mówią, bronili tych interwencji, które wy podejmujecie na ulicy, które gdzieś wykroczeniowiec prowadził, którą gdzieś dochodzeniowiec prowadził, pegowiec czy kryminalny. Jesteśmy systemem naczyń połączonych. Jeżeli nie będziemy się wzajemnie szanować, to jak mają nas szanować inni? Weźcie czasami to pod rozwagę, jak wpisujecie mi w komentarzach: zamknij już mordę, spaślaku, co ty wiesz o policji. Nigdy nie robiłeś w policji. Od 17 lat w niej robię. Na pasku mojej wypłaty jest płatnik wypłaty Komenda Wojewódzka Policji w Opolu. Tak samo jak każdego innego policjanta w tym województwie. Jestem policjantem, jestem z tego dumny, a to, że robię inne rzeczy niż patrol, mam się z tego tłumaczyć? Mam się czuć z tego powodu gorzej? Każdy jest kowalem własnego losu. Jeżeli czujesz, że chcesz czegoś więcej, chcesz coś zmienić, chcesz się rozwijać, ja nie mówię, że będziesz komendantem, nie będziesz naczelnikiem. Ja też pewnie nie będę. Ale musisz próbować.
Nie wiem, przykro się robi, naprawdę przykro się robi, jeżeli kolejny raz muszę udowadniać, że nie jestem wielbłądem i muszę przekonywać kogoś, że to, co robię, robię z pełnej pasji, z tego, że wierzę w to, że policja jest dobra. Pewnie, że były sytuacje takie, że miałem ochotę wziąć, tym wszystkim rzucić, wyjechać w przysłowiowe Bieszczady. Ale zawsze potem sobie siadałem, przespałem się z tą myślą, kalkulowałem. Plusy dodatnie, plusy ujemne i co? Pracuję 17 rok i zawsze do przodu. Czasami dostawałem 3 kopy w dół, a potem wracałem do góry. Ale tak jak w życiu. Nie wolno się poddawać. Co, chcecie wpisać się w tą taką tendencję, którą dzisiaj wszyscy wyśmiewają, że młodzi ludzie przychodzą na szkołę policyjną i po pierwszej pobudce o 6 rano rezygnują, bo są zdziwieni, że muszą wstawać rano. I co? Też mamy się tak poddawać? Też chcecie być tacy sami? Ja nie potrafię się poddać. Nie wiem, ile jeszcze będę pracował w policji. Na razie mi się podoba. Podoba mi się cały czas. Jak mi się przestanie podobać, to się zwolnię. To jest bardzo proste. Mam 47 lat. Statystycznie zostało mi jeszcze jakieś 20-25 życia. I co? Mam siedzieć, męczyć się i narzekać? Nie, w momencie, kiedy skończy mi się zajawka na policję, to z niej odejdę. To jest bardzo proste. Ale nigdy ode mnie nie usłyszycie, że wy nie jesteście policjantami, bo jesteście zarąbistymi policjantami. Wszyscy polscy policjanci, którzy służą codziennie, są super policjantami, prawdziwymi policjantami. Bo mimo tego wszystkiego, całego hejtu, który się na nas wylewa, tego, że czasami jesteśmy osamotnieni w tej służbie, to dalej do niej przychodzimy. Wkurzamy się na nią, psioczymy, jojczymy, ale przychodzimy. I za to wam wszystkim dziękuję i wszystkich policjantów, prawdziwych policjantów, a jest nas prawie 100 tysięcy, każdego z osobna i do kupy pozdrawiam. Oglądajcie mój kanał, subskrybujcie, a i komentujcie.